No. Sny pochowane na strychu nie mogą już spać. No. No. Idzie lato, jedno z tych miłosnych lat. Kurek.
Ja tu rozczochrana jak zwykle, ale obiecałam Wam, że teraz specjalny gość na czerwonym fotelu. Tadam! Dzień dobry Panu.
Witam.
Przedstawisz się ładnie wszystkim?
Cześć, jestem Szymon. Ty też mam profil na Instagramie. Można mnie zobaczyć pod nazwą Szymon Prokop Muzycznie, tak?
To chyba dobry moment, nie chcę biec pod wiatr, biec pod wiatr. Kim się Pan najbardziej inspiruje? Artyści z Polski, z zagranicy? Z chęcią posłucham, jakie to nazwiska.
Krzysztof Zalewski, Dawid Podsiadło, Kasia Nosowska i Cortez.
Rozumiem, że raczej polska, polska ekipa. Dobrze, bardzo patriotycznie. Niech gwiazdy biegną do mnie, nie chcę chwytać dnia, gdy w ręku mam tygodnie takie miłe, ha, takie to miłe. Woo! Słyszałam, że, że pańska mama to pa, pana menadżerka również oczywiście i bardzo dobrze wam się razem współpracuje, prawda?
Yy, to fake news.
No naprawdę?
Myślałem nad zmianą menedżera, ale mama mi powiedziała, że podpisałem dożywotni kontrakt, a to nieprawda. Głośno śpiewa ulica, mimo że słów brak. Rzeka gardeł wylewa się na pusty plac.
To może pozdrowimy mamę w telewizji, co?
Tak, ja bardzo ją pozdrawiam. Takie miłe,
Takie to miłe!
takie miłe.
Woo! Brawo! Czy planuje pan y, nagranie swojej autorskiej płyty?
Tak? Proszę wyciszyć to wycie z tyłu.
Ale oczywiście.